Cześć kochani. Jak widzicie, ja nadal pozostaję w tematyce morskiej. Mam dla Was recenzję dwóch kolejnych książek, a jakby tego było mało, zrobimy sobie na koniec filmiku króciutkie zestawienie tychże egzemplarzy z poprzednimi, które powinniście znać z moich filmików i shortsów, tak żeby ułatwić Wam wybór, bądź też może udało mi się zainteresować Wasze pociechy tą tematyką, jeżeli jeszcze nie są fanami mórz, oceanów i głębin morskich. Zacznijmy może od tajemnic mórz i oceanów i atlasu bioróżnorodności. Tutaj przeżyjemy bardzo fajną przygodę z mikroplanktonem. To jest ten jegomość, który będzie nam opowiadał o różnych zakątkach świata, na przykład Zatoce Hudsona, Morzu Sargassowym, Rowie Mariańskim. Już po wpisie treści widzimy, że mamy tutaj podział na różne regiony, obszary, co jest bardzo fajne, jeżeli mamy dziecko w wieku szkolnym. To jest wszystko poukładane, nie ma tutaj przypadków. Jak dla mnie bardzo, ale to bardzo fajny pomysł. Każda strona, każda sekcja wygląda w sposób następujący. Mamy opis obszaru, charakterystyczne cechy i co ważne, mamy ten obszar zaznaczony na miniaturowej mapce. Mamy podane również takie ciekawostki jak odległość od brzegu, maksymalną głębokość i temperaturę. Tekstu mamy też niemało, grafika, jak widzicie, jest naprawdę też bardzo, bardzo przyjemna dla oka. Kolejne strony sekcji to jest życie w tym obszarze. Mamy również przekroje przez wnętrza tych organizmów, same organizmy opisane w bardzo ciekawy sposób. Grafika, jak widzicie, jak już wspominałam, naprawdę robi wrażenie, przyciąga wzrok. Mamy też tu komentarze mikroplanktona. I co tu jeszcze zasługiwało na uwagę? Chwila. Tutaj mamy już. O. Mamy również sekcję o mikroplastiku. To tak niby ładnie wszystko wygląda jak taka posypka na babeczce, ale generalnie rzecz ujmując, fajnie, że pojawił się tutaj w tej książce rozdział, który obrazuje dzieciom konsekwencje niemądrego zachowania dorosłych, czyli wrzucania śmieci do morza, jak to może się skończyć dla organizmów, dla nas ludzkości. Naprawdę bardzo duży plus za to, że poruszono tutaj ten temat. Niech nasze pociechy będą świadome, że wszystko, ale to wszystko ma swoją konsekwencję i prędzej czy później, niestety, ale utoniemy w tych śmieciach. Nie będzie za ciekawie.
I trzeba to dzieci uświadamiać. Wiekowo, jakbym powiedziała wiekowo ta książka? No na pewno powiedzmy sobie, że już dla dzieci w wieku szkolnym, powiedzmy sobie tak 7-10 lat, to już dziecko powinno tak w pełni się nią zainteresować, chociaż moja pięciolatka, powiem Wam szczerze, polubiła bardzo tę książkę, grafika przypadła jej do gustu. Jeżeli chodzi o tekst, no to wiadomo, u pięciolatki to zawsze będzie <laughs> trochę za dużo wiedzy naraz, ale czytaliśmy sobie po sekcjach. Coś niecoś zapamiętała z tego, wiadomo. Nie zaszkodziło, jak sobie posłuchała. Nie wymagajmy oczywiście, że dziecko, nie wiadomo, powtórzy nam wszystko to, co tu przeczytaliśmy, nie? Warto jednak czytać, niech dziecko słucha, a może rozumie więcej niż też my myślimy. Ważne na pewno zaszczepiać w dzieciach chęć do czytania książek. Także tak mówię, 7-10 lat, jeżeli chodzi o tę książkę. Kolejna książka. Ups. Świat morskich zwierząt. Tutaj ta książka ujęła mnie naprawdę bardzo fajnym doborem zwierząt, takich, morskich, na których naprawdę po raz pierwszy dowiedziałam się w tej książce. I tutaj mamy, tak wygląda właśnie każde zwierzątko opisane. Mamy dużo ilustracji, mamy co nieco napisane o tym zwierzątku, do jakiego typu, gromady, rzędu, rodziny należy. Mamy również ich łacińską nazwę. Tutaj już mamy tego tekstu może troszkę mniej, tak bardziej, a jakby to teraz Wam ująć, tak żeby poznać to zwierzątko. Nie ma tutaj nie wiadomo jakich szczegółów. Mojej córce osobiście bardzo się spodobała ta książka. Nie dziwię się, bo ilustracje, jak widzicie, te rybki naprawdę są bardzo, bardzo piękne. A co mnie jako dorosłego w tej książce ujęło? Chwila. Tak, człowiek szuka. O. Mnie ujęło zwierzątko o nazwie wdzięcznej niebieski smok. Wygląda on tak i to jest rodzaj ślimaka morskiego. Naprawdę pierwszy raz w życiu widzę na oczy takie cudo i pierwszy raz miałam ochotę o nim poczytać. Także tutaj, moi drodzy, powiem tak. Przedział wiekowy, no na pewno też dla starszaków bardziej. Ze względu na to, że no tutaj już bardziej też tak te informacje są podane, nie czarujmy się, dla bardziej starszych dzieciaków, ale jest ich mniej i są duże obrazki, więc taka pięciolatka jak moja już bardzo polubiła tę książkę ze względu chociażby na te piękne obrazki. I nie było tam aż tak dużo tego tekstu, więc no myślę, że tutaj nawet byśmy mogli zrobić, że takie już sześcioletnie dziecko naprawdę, naprawdę będzie miało ochotę z tą książką się zapoznać.
I teraz, moi drodzy, jak to się ma z poprzednimi książkami? Teraz tak. Jeżeli miałabym powiedzieć, najbardziej udana książka dla dzieci w wieku tam właśnie to 5 lat, tych najmłodszych, to jest właśnie ta z latarką. Konkretnie przypomnę Wam tytuł Tajemnice głębin oceanu. Podmorska wyprawa z latarką w ręku dla odważnych. I tutaj mieliśmy tę latarkę. Podłożymy ją sobie nawet. O! Czyli pamiętacie, pokazywałam Wam już. Dla takich małych dzieciaków naprawdę książka idealna. Troszkę tekstu. Mamy tutaj wątek szukania danych gatunków. Jest pełne zaangażowanie dla rozbrykanych naszych pociech, więc jeżeli miałabym z tych wszystkich książek powiedzieć, która najbardziej nadaje się dla najmłodszych, to właśnie te Tajemnice głębin oceanu. Tutaj jak mamy młodsze dzieciaki, naprawdę warto w nią zainwestować, żeby zaszczepić chęć do nauki dla dziecka. Jeżeli chodzi o przygotowanie szkolne, coś co się przyda dla dzieci w wieku szkolnych, to Tajemnice mórz i oceanów, dla takich już klasa czwarta, piąta. To tu już mamy poukładaną wiedzę, przy okazji trochę geografii młodzież łyknie, więc jak dla mnie, jeżeli chodzi o typowe przygotowanie szkolne, to Tajemnice mórz i oceanów, atlas bioróżnorodności. Jeżeli chodzi o gatunki mniej znane, o coś wyjątkowego, unikalnego, to polecałabym tutaj właśnie tą książkę. Mamy tu naprawdę dużo, dużo podstawowej wiedzy o zwierzętach, o których no naprawdę ja sama osobiście <laughs> nie miałam wcześniej okazji usłyszeć. Więc jeżeli chodzi o zwierzątka, które nie powtórzą się aż tak w innych książkach, no to Świat morskich zwierząt, a dla pasjonatów rekinów mamy tutaj ciekawe wydanie w formie faktów, mitów. Wszystko dosłownie, co chcielibyście wiedzieć o rekinach. Ekstra. Jeżeli macie w domu fanów rekinów, ta książka będzie idealna, to jest idealne kompendium wiedzy, ale także myślę, że dorośli bardzo wiele fajnych rzeczy się z tego dowiedzą. Także tak wygląda moja ocena. Szczegółowe dane na temat książek znajdziecie oczywiście pod filmikiem. Dzisiaj tak na szybko, jak już pewnie zauważyliście, trochę pora mnie goni. Wcześniej nie miałam czasu nic tutaj dla Was działać. Mam nadzieję, że jako tako udało mi się Wam przybliżyć te wydania. Jeżeli mieliście wątpliwości, to bardzo bym się cieszyła, jeżeli udało mi się je rozwiać. A mnie pozostaje życzyć Wam udanego dnia.
Udanych wakacji. I mimo że są wakacje, drodzy rodzice, starajmy się coś nawet na te wakacje zaangażować. Jedziemy gdzieś na przykład na jakieś wakacje, to możemy zabrać sobie jakąś fajną książeczkę, może jakieś zwierzątko uda nam się nawet na tych wakacjach zobaczyć, jeżeli wybieracie się gdzieś za granicę. I cóż, pozostaje mi innego. No do następnego, kochani. Pa, pa!